Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj pójdziemy sobie odwiedzić wioskę, która jest niedaleko stąd. Dokładnie tak. Może coś tam uda nam się ukraść, aczkolwiek ja muszę sobie zrobić jeszcze, wiecie co? Strzały muszę sobie zrobić. Potrzebuję krzemień, patyk i pióro. Krzemień, patyk i pióro. Krzemień, patyk i pióro. Krzemienia nie mam za dużo. Patyków też nie mam prawie wcale. Mam dwa patyki. A piórko? Czy piórko mam? Piórka też nie mam. Kurde, tak, nie mam piórka, to nie mogę ich sobie zrobić. Dobra, to wiecie co? Zrobimy sobie troszeczkę to inaczej. Jednak w tym odcinku strzał nie będę robił, bo strzały to mi do niczego nie będą potrzebne. Natomiast zbierzemy sobie troszeczkę tutaj nasion i pszenicy. Okej, wpada mi naprawdę sporo. Spore ilości naprawdę mi wpadają tutaj. Zaraz zasadzimy jeszcze na nowo, bo tam, gdzie będę chciał się udać, to nie uciekaj mi tutaj, na pewno będzie pszenica. Na pewno będą jakieś tam pola uprawne, więc co nieco będzie można, że tak powiem, tam troszeczkę podebrać. Okej, widzę, że chyba i nam te, które jeszcze tak do końca nie wyrosły, albo po prostu mi tutaj nic nie dają. Okej, to jest załatwione, to jest załatwione. To prawdopodobnie to chyba tylko same nasionka. Oczywiście, no, nasionek będzie więcej z tego, co sobie tutaj zbierzemy, żeby można było zasiać troszeczkę więcej na następny raz. O, cyk. Następne, następny. Tutaj bardzo ładne pole mi się zrobiło. Zobaczcie ile tego. Naprawdę dużo chleba będę mógł sobie teraz wyprodukować z tego. Bo z pszenicy oczywiście no, robi się chleb, tak? Jakby ktoś tam nie wiedział. Albo ktoś był na przykład tutaj zszokowany tą jakże przydatną informacją. Następne tutaj, patrzcie ile tego teraz wysadzę. Wysadzę tutaj całe pole, patrzcie, mam to po człowieku. To tu wszystko teraz będzie wysadzone. Woda sobie pływa oczywiście na bok, żeby tutaj to podlewało. Pamiętajcie, nie skaczemy po tym, ponieważ będzie to później zadeptany kawałek. Nie będzie to już taki typowo pod uprawę, tylko to będzie już właśnie taki zadeptany i nie będziecie mogli na nim nic zrobić, chyba że użyjecie ponownie motyki. No to wtedy wiadomo, to jest za ciemno.
Jest za ciemno, bo nie mogę posadzić. Cyk. I rozjaśniamy sobie. Cyk. Następny. Dobra. Na tym jeszcze kawałku tutaj nie sadziłem nic, także akurat będę miał możliwość podpatrzenia. Czyli po prostu już nie potrzeba w żadnym miejscu. Dobra, wychodzimy. Trochę małe pole, bo mi dość sporo nasion zostało. Ale to te nasiona to sobie schowam. Może mi się tam kiedyś przydadzą. Oczywiście gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj. No i dobra, są dwa nasiona. Skórzane spodnie, to mi niepotrzebne. Dobra, drabinka myślę, że sobie zostawimy. Pszenica, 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 pszenica. Jedno sobie zostawimy, żeby było do stakowania później. Chleb to chyba się wypieka? Nie. A nie, dobra. To ustawiamy sobie na całość. Zobaczcie, 3 pszenice to jest jeden chlebek, nie? I z tym jednym chlebkiem gdzie będziemy chodzić, bo tym chlebkiem będziemy się tak naprawdę pożywiać. No i generalnie mam nadzieję, że nic się nie stanie. Oczywiście jak ktoś oglądał poprzedni odcinek, to wie, że bardzo tutaj ładny daszek sobie zrobiłem z bardzo ładnego szkiełka. No i dobra. Przy okazji sobie tak, porysujemy trochę po mapie. Oczywiście tutaj wiadomo, gdzie jest ten taki cztery kropeczki. To jest nasz domek, to przynajmniej będzie wiadomo, do którego momentu mamy wracać. A jeśli nie wrócę, no to trudno się mówi, tak? Zaczniemy osiedlać się gdzie indziej, ale jakoś tędy po prostu, no przez pustynię będzie trzeba wracać, bo to trzeba przejść przez pustynię. Później przez tą pustynię trzeba wrócić. Bo ta wioska, jak dobrze pamiętam, jest zaraz za pustynią. Nie pamiętam dokładnie w którym miejscu. Oczywiście lazłem tam bez mapy. Tu są ci przybysze. Oni wpadli chyba do dziury. Tu gdzieś. Tu. Tu się gdzieś cieszy. Ja ci pomogę. Albo ci nie pomogę? Tu są, tak? Nie. Oni tu gdzieś wpadli. Patrz. Patrz, kurde. Ej, nie. Gdzie oni są? Tam jest creeper. Siema. Strzeliłbym cię w łeb, ale obawiam się, że ci się to spodoba. Tam jest następny. Rozwal to. Coś ty, idioto, zrobił. Ale żeś...
Piasek i wychodzi. Siema. Ale to ładnie jest. Ładnie jest. A żeś chciał komuś pomóc, to tam żeś tutaj wpadł. Do tego. Ale jazda, ale mi się udało, nie? O kurde, ciemno się robi. Idziemy stąd. <laughs> Ale żem odwalił normalnie teraz maniankę. Tutaj nawet do tego, żeby mi przypadkiem nie podchodzili może. Chociaż... Ja by się tutaj tym przejmował. O, tak, trzymam, to sobie mogę oświetlić tutaj, fajnie. Optifine'a mam tutaj zainstalowanego na takie jakieś standardowe reshade'y, więc trochę mi tutaj jakby światło to dodaje. Ładnie to nawet wygląda. Patrzcie, to jest lawa. Lawa. Jakby tak lawę połączyć z tym, z wodą, to by się działy niezłe ciary tutaj. Zobacz, patrz. Spróbujmy. Ej, myślałem, że się ten obsydian będzie robił. Nie robi. Ale mnie rozczarowało. I dobra, czyli po prostu woda jest... Woda zalewa lawę. Okej. Rozumieć. Rozumieć, nie pytać. Ten gul-gul tam jest. Tam się chyba szło. Tam się. Mi tak wydaje, bo chyba, wydaje mi się, że ja chyba szedłem w linii prostej, wiecie? Ja tam szedłem chyba z 2 tygodnie temu. Jak dobrze pamiętam. Więc mogę troszeczkę nie pamiętać traski. Ale coś mi się wydaje, że to tutaj. O. Tam jest łucznik. Łucznika trzeba ominąć. Gul-gul idzie. O ty. O ty kurde. O ty kurde. O ty kurde. O, patrzcie, ich tu trochę więcej jest. O, dzień dobry. O, nie trafiłeś. Popracuj sobie nad celem. Wiśniaku. Dobry. Dzień dobry. Aż wybuch. Aż się na burmuszu. Ile was tu jest? Przestań wybuchać. A dobra to. Z wami wszystkimi normalnie. Już zapomniałem, w którym kierunku żem szedł. Po razie, tak? Po razie, ale żem dostał. A, pająk jeszcze. Pajęczy pająk idzie. Nie, to w nocy to nie ma sensu tutaj łazić. Naprawdę. Wszyscy atakują, wszyscy coś od ciebie chcą. Zjem sobie trochę chlebka, przestań mnie gonić. Hops, hops, hops. Hops. A, chciałeś tutaj... O ty kurde, aleś mnie szczelił z boczku tam.
O, Edek. Siema, Edek. Siema, Edek, nie kradnij piasku. Bo później lawę odkopujesz. Patrz, następny Edward. Kurde, ile Edwardów teraz. No bo to ten sam, tylko że się przeniósł. O, a to tam trzeba było chyba iść, tak? To jakiś wielki chłop? Czy to drzewko? Nie, tutaj, dobra. Tutaj, Edek, ja się na ciebie nie patrzę, absolutnie ja się na ciebie nie patrzę. Ja się nie patrzę na Edka. Goni mnie dalej, nie? Edek, powiedz im coś. Bo oni chyba od ciebie są. Tak mi się wydaje. Edek, ja nie patrzę, nie bij, proszę. To mi się na popier przyda. To było gdzieś tutaj. Oj, zaszedł. Za daleko. Ej, to nie było tu. Tu. On idzie za mną. To było albo za tą górką może? Zaraz obstykamy tutaj. Na spokojnie. Że na pająka nie trafił. Idą gulgule. Tu gdzieś trzeba było iść, tu jest ten wieśniak. Tu na pająku chyba jeździ. Nie strzelaj we mnie. Strzelaj we mnie, powiedziałem raz. O, jagódki. Tak. Co to jest? Powiedziałem ci, żeś we mnie nie strzelał. Ty głuchy jesteś? Głuchy jesteś? Głuchy jesteś? Pytam raz. Kurde, głuchy jesteś? Pokaż to, bo ja to potrzebuję. O, patrz, wioska jest. Dobra, znalezione. Kurde, następny, co z tym? Okej. Powiedziałem wam, że macie do mnie nie ładować tych waszych śmiesznych kuszy. Jeszcze raz, a się zaraz się policzymy, spokojnie, poczekaj. Ja do was też. Powiedziałem ci, kurde. A, głupcy nie umiecie pływać. A dalej ładuje do mnie. Muszę się tu nażryć. No jak cię zaraz szczelę w ten twój kościaty łeb, to normalnie... Przestań do mnie ładować. O, strzały mi się <laughs> skończyły. No to idziemy dalej. Halo, pomocy, panowie. Pomocy. O kurde, tu jest więcej. Pająk jest tutaj przy domie. Halo, panowie, pomocy. Ała, nie bij. Ała, ała. Ała, panie, pomóż. Panie. Dobry. Panie, bo pająki są tutaj. Szybko wstawaj. Wstawaj! Szybko! Nie słyszysz, jak ci burci. Nie chcę go uderzyć tutaj. O, to chlebkiem. Ja se klapnę, ja se poczekam, aż się obudzisz. Ja poczekam, naprawdę. Nie żeby coś, ale...
Tutaj mam te szyby takie ładne. No i to właśnie o to by chodziło, żeby sobie coś takiego tutaj zbudować. Dawaj. Ty, Golum. Weź go stąd. On cię atakuje ludzi. Co się kapisz? Ja widziałem to. Ja to widziałem. Ty nie śpisz. Bo ty żeś łeb przekręcił przed chwilą, jak żebym się odwrócił. No kurde, nie ze mną te numery. O. Chciałem chlebka zjeść. Kurde, nie otwieraj tych krat. Powiedziałem ci. Dawaj. Pająk jest to. No nie, mam tylko pająk jest na zewnątrz. Dawaj. No, o. Dawaj, nie śpi. No. I co ja mam z nim zrobić? Ty, ten chleb mi nic nie daje tak naprawdę. Co masz? Szmaragd masz. Ja nic nie ukradłem. Absolutnie. Nic a nic. Nic a nic. Nic ci nie ukradłem. Poszedł stąd. Dobra, wstawaj. W pobliżu są potwory. No to weź się nimi zajmij może, co? Szósta godzina, wstawaj do roboty i się z nimi potworami zajmij, a nie tak leniuchujesz. Zobacz, słońce już wychodzi. Weź się normalnie za roboty, ty. Ja przyszedłem, a wy tylko tutaj śpicie, nic nie robicie. Szybko. Co oni robią? A Golum się wkurzył. Ja mówiłem, że porządek z nimi trzeba zrobić. Dobrze, Golum. Tak trzymaj. Kończę jeść banana, idę ci pomóc. Bo na innych nie ma co liczyć. I co zrobiłeś? A ty ze mną nie gadasz w ogóle. Jakbyście czekali całą noc, to też byście zgłodnieli. Dobra, no, przestań narzekać. Idę jeszcze ich okraść trochę. Mam nadzieję, że może mają jeszcze... Dobrze, Golum, już cię lubię. Tak jest. To jakaś studnia. Ej, ty ładny to. Mogę tym zadzwonić? Ej, fajną macie wioskę ogólnie. I może ja bym tutaj wziął jakąś taką inspirację od tego. Patrz. A, widziałeś? Nasionko moje. Mam nadzieję, że mnie Golum nie będziesz bił. Za to. Zobaczymy, co oni tu mają. Zgniłe mięso. Tutaj macie... O, to jest takie... Kurde, nie chciałem tego. Oddaj. Tutaj taki salonik, taki pokój do spotkań? Być może? Ej, w sumie to mi teraz takie nasunęło się taką myśl. Ty wyjść nie możesz? Zalewa cię, biedaku. Wypadł. Szybko, wychodź. Ej, ja cię nie chciałem uderzyć, przepraszam. Przepraszam, naprawdę. Nie wiem, czemu ja go uderzyłem. Przynajmniej tak wyglądało to z mojej perspektywy, że go uderzyłem. Wyjdziesz?
On drzwi zamyka normalnie, patrz. Patrzcie na to. A on wyjść nie może, bo to jest woda. To jest woda, ja ci nie pomogę. Albo ja ci pomogę zaraz, poczekaj. Zaraz zrobimy tak, że sobie stąd wyjdziesz. O, widzieliście? Pomogłem mu, bo kurde, chłopak się tutaj trochę męczył przez to. No i trochę będę musiał ci chlebka zabrać niestety. Serio, ja nic nie widziałem, że ten... Nic. Nic za nic. Absolutnie. Na ten się nie będę kładł. Na wyro, bo mi tutaj spawna ustawi, nie? Idę jeszcze do tej innej chatki, zobaczymy. Kurde, ale normalnie czuję się teraz lepiej, bo pomogłem jakiemuś tutaj innemu ziomkowi, innemu wieśniaczkowi. Gdzie tam jakieś bele siana są, czy coś. A to już nie ma więcej? Nie ma więcej? Tu jeszcze jest jakiś domek. Chałupka. I tam coś jeszcze na górze jest. Zaraz zobaczymy, patrz. Siodło, siodło to mi się może przydać tam kiedyś. Popatrz. Trawa to już niekoniecznie, a dawaj tą trawę. Bierzemy sobie. Siodło to na konia. Bo konia jeszcze trzeba będzie oswoić. A tutaj co macie? Jakieś sanktuarium swoje? Ty popatrz, popatrz. Tu zejście do kopalni. Normalnie wy mnie tutaj inspirujecie do tego, żeby co tutaj porobić. Co to jest? Czemu to ma inny kolor? Nie ma trawa pewnie. Dobra, trzeba wyjść. Pójdziemy jeszcze sobie na górę zobaczyć, co tam mają ciekawego. Ty, tu ile tu ich krówek i w ogóle tego wszystkiego. Ja bym tu mógł zamieszkać, coś mi się wydaje. Tutaj obok nich. Ja się tu chyba przybuduję, co? Co ty myślisz, co? Nawet mi jajko żeś dał. Kurde. Normalnie przyjaźni ludzie tutaj są, naprawdę. Dobra, trzeba pojeść trochę chlebka. Nie, ten chleb nic nie daje. Ostatni raz ten chleb biorę tutaj stąd. Idę jeszcze na górę zobaczyć, co oni mają. Jak mają coś ciekawego. Czyli nawet tutaj zostanę u nich. Golum tam przecież broni nas tutaj wszystkich. Ten golum to jest normalnie najlepszy najlepszych. Patrz, co to jest? To nie jest arbuz? Ty, co oni tu mają? No popatrz. Arbuzy to... Gdzie ty tu sapiesz? Padłeś skąd? O, tu jesteś. O, dzień dobry. O, dzień dobry, nie patrzysz? Nie patrzysz? Arbuza zabierzemy sobie.
Kawałek arbuza. Nie patrzysz? Lisek! Lisek, trusek! Zobacz, patrz! Lisek. Pieprzo. Sorki. Sorki. A jeszcze co? Myślałem, że jeszcze coś lepszego tutaj wypadnę. A to niestety... Ja go nie zabiłem, to nie ja. Ja nic nie mam z tym wspólnego. Dobra. Idziemy kroić arbuzy jeszcze. Wiem, coś siekierą chyba najlepiej. No oczywiście. Ciekawe, co z arbuza mogę zrobić. Pewnie taki bloczek, ale wydaje mi się, że coś jeszcze. Tu mi się wydaje, że troszeczkę was jakby zalewa. Coś trochę nieprzemyślanie, żeście sobie tutaj zrobili. Bo zobacz. No kurde. Od razu jakoś tak lepiej. Jakoś tak inaczej. Potem mogę skakać? Czy stanie? Nie, to jest jakiś chyba inny rodzaj ziemi, coś mi się wydaje. Tu mają tu taką pszenicę. Ej, super, zobacz. W ogóle inny klimacik jest. Dobra. Idziemy tutaj na dół. Nie chowaj się, nie chowaj się. Pogadajmy, porozmawiajmy jak ludzie. Nie? Mówię, porozmawiajmy, a ten... No to... Samo wracać do siebie, siema Golum. Jak ty się nazywasz? Ty znikający jesteś. On tak patrzy. Coś wziąsło? Golum normalnie. Co ty masz na plecach? Zarosłeś trawą trochę, co? Się golił kiedyś? Nie? Co tam jest? Tam jest twój ziomek, tak? A nie patrz tak na mnie, jakbyś chciał mi, nie wiem, zasadzić kopa zaraz. Na plecy. Nie patrz tak na mnie. Golum, no bądźmy ludźmi. Bądźmy przyjaźni dla siebie, co? To jest coś wyżej? Tak. A tak chyba tylko zrobione. Ale ty ciężko chodzisz. Ej, fajnie tu mają, to tak? Wokół tego pola uprawne. Woda oczywiście, tam jakiś wodospad. Tu mają kotek. Kotek. Kić, kić, kić. Kić, kić, kić. Kić, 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 kić. Kić, kić. Miau. Ja go nie biłem, nie, to nie ja. To nie ja. Absolutnie. O, tu jakiś mostek sobie jeszcze zrobili na ten. Tu delfiny upośledzone. Kić, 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 kić. Kić, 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 kić. Kić, kić.
No to nie. Kotki mają, wszystko mają, te owieczki mają. Ja tu się chyba przeprowadzam, wiecie? A to będzie chyba moja nowa chata gdzieś. Patrzcie, świnki. Tam jest konik. O, jak mam siodło, chodźcie. Ale jedziemy konia tutaj. O, żebyś nie spadł. Albo w następnym odcinku sobie wrócimy do bazy. Bo już jest 21 minut. A co za tym idzie, jest troszeczkę już tutaj przesadzone według mnie. Tak więc okej, dzięki wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Ja tu sobie zostanę na tej wiosce. Może się nawet prześpię. Tego kocura spróbuję złapać. Ja teraz kończę odcinek. I co? Widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku. A ty zostaw jakąś łapkę w górę. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jesteś nowy. Napisz jakiś komentarz. Zapraszam cię na mojego Instagrama, żebyś mnie zaobserwował. Na mojego Discorda również cię zapraszam. No i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Na razie.